Apokalipsa dzień po dniu. Ogień oczyszczenia, część druga. Radzę ci, abyś nabył u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś się wzbogacił i abyś przyodział szaty białe, aby nie wystąpiła na jaw haniebna nagość twoja, oraz maści, by nią namaścić oczy twoje, abyś przejrzał. Apokalipsa, rozdział trzeci, wiersz osiemnasty. Ostatnie określenie, jakiego użył Chrystus, ślepy, odnosi się do laodycejskiej maści do oczu, kolejnego lokalnego produktu, którego powszechnie używano. Nazywano go proszkiem frygijskim od nazwy regionu, w którym został wynaleziony i wykorzystywano do celów leczniczych. W samej Laodycei znajdowała się słynna szkoła medyczna, która najprawdopodobniej produkowała tę maść. Podobnie jak w przypadku dwóch pozostałych elementów, Chrystus zaoferował coś o wiele lepszego niż cokolwiek, co mógłby stworzyć człowiek. Kiedy Pan oślepił Saula na drodze do Damaszku, ślepota Saula, późniejszego apostoła Pawła, reprezentowała jego duchowy stan. W sensie dosłownym jego wzrok był sprawny, ale w sensie duchowym jego perspektywa była zniekształcona, niedokładna, jakby za mgłą. Biada tym, którzy się uważają za mądrych we własnym mniemaniu. Izajasz pięć, dwadzieścia jeden. Kiedy Bóg przywrócił Saulowi wzrok, Ananiasz powiedział: Szawle, bracie, Pan Jezus, ten, co ukazał ci się na drodze, którą szedłeś, przysłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Dzieje apostolskie dziewięć, siedemnaście. Wzrok był utożsamiany z otrzymaniem Ducha Bożego, czyli z namaszczeniem. W taki właśnie sposób Pismo Święte nazywa to wydarzenie. Chrystus został namaszczony Duchem Świętym. Dzieje apostolskie dziesięć, trzydzieści osiem. I tak samo my mamy zostać namaszczeni. Duch Święty nauczy nas wszystkiego. Jan czternaście, dwadzieścia sześć. I tak samo Jego namaszczenie poucza was o wszystkim. Pierwszy Jana dwa, dwadzieścia siedem. W ten sposób otrzymujemy duchowe rozeznanie pochodzące od Ducha Prawdy. Jan szesnaście, trzynaście. Być może uważasz, że nie stać cię na tak wartościowy zakup. Dobra wiadomość jest taka, że aby nabyć duchowe skarby, nie trzeba być milionerem. Wy, którzy nie macie pieniędzy, mówi Jezus, chodźcie, kupujcie i spożywajcie bez pieniędzy i bez płacenia. Izajasz pięćdziesiąt pięć, jeden. W rzeczywistości zaprasza On każdego, kto odczuwa pragnienie, aby przyszedł do Niego do wody życia. Apokalipsa dwadzieścia dwa, siedemnaście.
Oferuje ją za darmo, ale niestety tylko ci, którzy zdają sobie sprawę z tego, że są biedni, ślepi i nadzy, przyjmą te dary. Apokalipsa trzy siedemnaście. Proś więc o bogactwa wiary Chrystusa. Proś o szatę Jego sprawiedliwości. Proś o wzrok Ducha Świętego. Pozwól Mu uczynić cię bogatym, przywrócić ci wzrok i przyodziać cię na Jego podobieństwo. Drugi do Koryntian trzy osiemnaście. Pomódl się ze mną przez chwilę. Miłosierny Zbawicielu, przypomnij mi o rzeczywistości mojego nędznego stanu, abym mógł w pełni poddać się Tobie i otrzymać prawdziwe bogactwo życia wiecznego. Do dalszego studiowania. Psalm sto dziewiętnasty, wiersz osiemnasty. Ewangelia Jana, rozdział siódmy, wiersz siedemnasty. Pierwszy list do Koryntian, rozdział drugi, wiersze od szóstego do czternastego.